Ceny złota również, podobnie jak inne surowce, w ostatnim czasie mocno rosły i w chwili obecnej mamy do czynienia z lekkim spowolnieniem, a nawet z korektą tych wzrostów. Jest to spowodowane przede wszystkim z pewnością dużymi zyskami, jakie wypracowali inwestorzy, którzy kupowali złoto jeszcze kilka tygodni, miesięcy temu. W najbliższym czasie, jeżeli utrzyma się obecny rajd na giełdach, ceny złota powinny dalej spadać, ponieważ złoto uważane jako bezpieczna przystań cieszy się większą popularnością inwestorów w tych trudniejszych czasach. Mimo to ostatnie tygodnie pokazały, iż nie zawsze ta korelacja jest zachowana. W ostatnich tygodniach mieliśmy do czynienia z dużymi wzrostami ropy, w tym, w tym samym czasie indeks S and P pięćset urósł ponad dwieście punktów. W takim razie ciężko mówić o tych korelacjach i ich kształcie w najbliższym czasie. Mimo to osobiście uważam, iż w przypadku utrzymania tego pozytywnego sentymentu na rynkach, który będzie też napędzany przez możliwe dalsze wzrosty ropy, złoto powinno lekko stracić w najbliższym czasie.